No to tak lądujesz? Kurwa, tak lądujesz?
No.
No dobra. Ty, co to? Tu się nagle ten? A bo tam jest wyspa na tym. O, kurwa, grubo. Grubo, kurwa, grubo! Grubo zjebany chłopaku, kurwa! No kurwa, idiota, no jak zwykle, kurwa, on ma licencję pilota!
Cholera. Chyba nam się zepsuł silnik. Oj, oj, oj!
Postawiłem cię.
Dzięki, dzięki, jedź.
Przyjmuję jeden.
Dobra, dobra to było. dziesięć cztery. Bez meldunku dojadę.
Siedem Many.
Dzień dobry. Kilka słów.
Też złe.
Tak.
Tory i podwozie były złe. Wszystko było złe.
Kadet, dawaj manę, kurwa!
Dobra, kilka słów. Y, szef policji Montana.
Daj, daj mi mikrofon, niech ktoś podstawi.
Ty, Cywil, masz mikrofon?
Akurat mam składany taki na tele...
Dawaj, dawaj.
Ja mam, ja mam taki składany. O, mamy dwa nawet.
Widzowie, zobaczcie, co się dzieje.
Pasterzem nie
Nie brak mu niczego.
I wszyscy! Pan mym pasterzem
Nie brak mi niczego.
Jak się nazywasz?
Tego. Na, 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 na telefon. O rety! <laughs> Wzięliście to? Ona i tak spadła. <laughs> I tam ci kolejne warriorzy.
Wie, że chcesz go jebać, no to <laughs> kurwa, no.
Dobra, będzie reklama na środku. Przeszkadza wam? Nie. Chcecie? <laughs> To mogę na środeczku.
Dawaj!
Dawaj!
Zatrzymaj się!
się!
Ła! Kurwa, przejechał, a to to Lucja.
Bo ja mam tajemnicę swą, to mim pod moim... To to Najman.
Co ty robisz, Judith?
Podglądam was. O, o, w śmietniku jestem, pomocy! Pomocy, zamknęli mnie w śmietniku.
Czekaj, czekaj, muszę jeszcze troszeczkę... O. Oj, lepiej?
Lepiej. Nigdy w życiu nie wrócę do śmietnika.
Nie! Judy, skacz! O, Judy! Wyjdź, kurwa, albo nie wychodź! Nie, nie, nie wychodź! Chodź.
Fajny?
No dobra.
Super interes, Jody. Ty to masz głowę do interesu.
Si.
Sprite będzie zero, zero czy zwykły?
Cześć, to ci zniżka w Burger Shocie ogarnę.
O, ale ja tam pracuję, mam za darmo.
Ej, znaczy tutaj.
Dobra.
A, tutaj. Ja nie mogę za bardzo, wiesz, konkurencja.
Czemu?
Dobra.
Ale ode mnie.
Dobra, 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 ja to
No
Co jest? Czemu nie mogę?
Co wy tu robicie? Masz na wtargnięcie na komendę grupy osób.
Grzecznie mi tu tylko. P D W!
Jakieś auto nas ramuje, kurwa.
Rozjebałeś się, jebać kurwy psy, temat palimy, pierdolimy policję, na ścianie ma Tornado dla widza!
Policję, zasady trzymamy się, jebać Znowu najebiemy się.
policję! Tornado, kurwa, tornado!
Ciągle gonią nas, bo jadamy czas, spierdalamy, cele nigdy nie dogonią nas. Zasady trzymamy się,
Daj se spokój, małolat!
Znowu najebiemy się.
Co, idiota, kurwa? Kto to jest? Jadę cię, kurwa, masz przejebane. A to nie gracz.
Tak, tak, szpital teraz. Tak, nawet pastorowi pokażę. Tutaj.
Tutaj w lewo.
Oj, właśnie nam zabrali helkę. Oj, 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 tragedia.
Co za przyjeb.
Ja tutaj, no niestety, oj, pastora pomogę. Antony?
Ale coś chyba leci jeszcze, nie?
Nie, nie, to już wylądowało w wodzie. Antony, zgłoś. Zajebali nam helkę.
tysiąc pięćset amunicji miał przy sobie, skonfiskowaliśmy wszystko.
Wiem, no debil. Znaczy nie wiem, no teraz wiem. <laughs> Idiota. Co za baran. Po co? Powiedz mi, po co jak on idzie kogoś odbić, to bierze z sobą torbę z amunicją? Jakbyśmy mieli strzelać z jakiegoś, nie wiem, minigana, czy przepraszam, po co jest mu to? Ale widzisz, nie może być dnia, w którym on czegoś nie zrobi.
Dobra, teraz git.
Mówisz, dobrze będzie, po prostu.
Dobra, dawaj, dawaj.
Pagman.
Już damaged jest, damaged.
No kurwa, no bo <laughs> jeździsz jak idiota, to się damaged jest. No.
Zamknij mordę.
Dawaj, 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 no, hop, hop. Dobra.
No i git.
Jest, elegancko. Ląduj, ląduj.
O Jezu. Trochę się nadziałem.
Taki.
Ez?
Nie, ty jesteś pojebany!
No co kurwa?
To jest jakiś kurwa żart!
To był żart!
Ja pierdolę, ty zjebie!
Spokojnie.
Skąd to kurwa wziął?
Nie wiem,
Z pralni kurwa, skąd ty to wziąłeś?
Kurwa.
Ewron spadł z fotela. sto pięćdziesiąt kilogramów na ziemię jebnęło, to był huk.
Przestań kurwa.
Co?
Generalnie to
Masz.
Co?
Spróbuj, spróbuj sobie jaka...
My to bardzo głodni
To jest zupa, ale spróbuj jaka zajebista.
Nie wiem. Po pierwsze to żółwik nie umiesz napisać. No to już chuj.
Nie dostałam lasagne, które zamówiłam.
No.
Idę zajarać.
To samo zawsze mówię.
Ja mam jedną jeszcze.
Ale dobra jest, bo i napoicie, i najecie.
Dobra, to mam dwie. To dziękuję.
Proszę.
Może po Heidi zadzwoń. No ona była tutaj wcześniej, nie?
Ale zgłosiła to z drugiej tego słyszałam.
A.
Oglądasz na własną odpowiedzialność.
To moja matka jest?